Masz tak to, to, masz tak to, to. Halo, a, mogę już, mogę zostać waszą koleżanką? No jasne, że tak. Żartowałem, bu, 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 bu. O, mogę zostać waszą koleżanką? Naprawdę, naprawdę, ja próbuję. Tylko że jak się na tym obsranym O B S-ie. Ambur, ambur, amber, amger. Co? Co za bajo jajo? No ja próbuję, no jak się nagrywa na tym O B S-ie? Pomocy, nie wiem, jak się nagrywa na O B S Studio. To nie robię tego live.